Serdecznie witam wszystkich rzemieślników i nie tylko osoby zainteresowane rękodziełem, które w tej chwili no, jakby przeżywa renesans.
Czy to jest właśnie jakieś samouctwo, które też w dużej mierze dzisiaj funkcjonuje, właśnie te metody błędów, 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 czy coś więcej?
And without failing, you don't learn. And I think just by giving uh, someone an, an inert mass of uh, clay uh, and watch them practice on the wheel for the first six months, fascinating, really.
Bardzo często e, ten proces przy ceramice na przykład jest bardzo długi i bardzo trudny i faktycznie dużo błędów, e, dużo błędów trzeba popełnić.
You've got to stay with something, haven't you? And it's, it's, it's that, um, that ability to focus and concentrate, which I think in a technological age and with the internet, we have everything so immediately in front of us.
Bardzo często widziałam takie zniechęcenie. Jakby nie wychodzi raz, nie wychodzi drugi.
Whereas these things are slow, they're frustrating, but I think when you master them, there's that w- real feeling of achieving something.
Nagle okazuje się, że z niczego można własnymi rękami stworzyć coś, z czego jesteśmy dumni.
Praca twórcza w ogóle, jaka by nie była, daje satysfakcję człowiekowi i, i trzeba chyba przede wszystkim o tym myśleć, żeby dążyć do perfekcji w tym, co się robi.
Think about what they're doing, and sometimes failure becomes the outcome or a strategy to be creative with.
Czy rzemiosło może być, a przynajmniej próbujemy to chyba badać, czy może być takim sposobem na tutaj dźwignięcie Pragi?
Rzemiosło a to jest też to jest pewna historia, dziedzictwo, legacy, tak? To jest to, co, to, co świadczy też o pewnej unikalności jakiegoś miejsca, co opowiada jego historię. I Praga ma absolutnie historię rzemieślniczą, historię małych zakładów, historię fabryk.
Praga jest kapitalnie rozreklamowana na świecie turystycznie.
Dużą rolą miasta jest pewne wsparcie, tak? To znaczy spowodowanie, żeby ten charakter zachować, żeby go podkreślić, żeby do, go wydobyć.
Tylko żeby zostało to wszystko fajnie zrealizowane, to myślę, że za parę lat byśmy mieli naprawdę duży sukces jakby dla dzielnicy i dla tych ludzi, którzy by tworzyli te miejsca.
Tylko teraz trzeba mądrze to przemyśleć, znaleźć, że tak powiem, sensowne narzędzia, sensowne preferencje czynszowe też, ale w taki sposób umieścić te lokale, żeby ich ekspozycja, ich sąsiedztwo, jakby połączenie z innymi funkcjami dawały rzeczywiście szansę na rzemieślnikom, którzy tam będą, na to, żeby oni tam robili dobry biznes.